Cześć Siemanko, ja jestem Mateusz. <coughs> ja jestem chory. Niestety dopadł mnie katar, Kaszel dość mocny, więc. Co, dzisiaj zagrabię sobie w Robloxa a, dokładnie w horror, który się nazywa Insane Elevator, Cartoon Cut and Among Us in Post imposter. Gramy. Tu jest pewnie dosyć dużo horrorów, więc jeśli będziecie chcieli horrory. <kłysy> Okej, okay, to gramy. Dobra jesteśmy w jakiejś windzie. Mamy już 1425 z tych punktów. I zobaczymy czy to się zmieni. Także gramy w takiego chorobę. O, słyszycie muzyka z Baldiego. 1500 zmieniło się, dobra. Dobra. Co mi słyszycie zresztą po mnie? Nie wiem, co tutaj się dzieje. A ja się wolę schować, żeby po prostu to przetrwać. Patrzcie, jak jest czerwono, zobaczcie. Zobaczcie jak tam jest czerwono. Ja może wam to trochę... Zobaczcie jak tu czerwono jest. Jasna dusza. Zobaczcie jak czerwono. Nie wiem co tutaj się. Czy ktoś tutaj... Baldi! O jasny ciul, Baldi, zobacz ta. Baldi. Widzieliście to. No to chyba jest horror taki. O, dosyć spoko ta gierka. Także gramy. Czekamy, aż się winda nam otworzy. Jest. O, teraz jesteśmy gdzieś na jakiejś plaży, gdzie są jakieś. Jak widzicie, kaktusy. nie kaktusy? Ciekawe, czy te kaktusy kują. Oho. Jakieś syreny, coś się chyba dzieje. Aha, jakiś uf ufolut do nas będzie gonił, więc trzeba... Że tak brzydko powiem spierdalać gdzie... Gdzie się da. Ojej. Zginąłem od razu, zobaczcie. Zobaczcie to! Ufo przyleciało! Widzowie! Widzieliście to, nie wiem czy to się... Pizzę dostałem! Lol! Patrzcie chłopa! Jakie alieny, o kurwa Jasny. Ej, no widzowie to jest naprawdę straszne, że tak powiem Okej okay. O! Widzieliście te UFO? Przez chwilę je ja nagrałem, te UFO Dobra Mamy 1800 tego To się chyba same zbierają te punkty 1875 e, Tutaj na tym kanale będą tylko gry z, z Robloxa. Nie wiem, jakieś oby, e, jakieś właśnie horrory, jakieś tajkuny. Ok, no to jest chyba pokój, czy bardziej labirynt? A już, się już jest ciemno. To jest chyba labirynt. Hmm. To jest chyba labirynt. O już się zbiniło na czerwono. Czyli... O jasna dusza, zobaczcie to. Ale łatwo. Dobra ja uciekam przed tym gównem. Siema mordo. Dobra, chodźmy lepiej, uciekajmy stąd Mamy 2000. Jest. Że tak powiem, marna szansa na to. Cześć. Widzicie? Jakaś buzia nas tu będzie goniła. Dobra, chyba przeżyliśmy. Tak, przeżyłem, udało się. Dobra. Dobra, lecimy dalej. 2000 punktów. Lecimy dalej. O, ściszę wam trochę, żebyście też mnie dobrze słyszeli. O, czerwono. Winda się otworzyła. Mhm. Uh -huh. yy, wylądowaliśmy gdzieś chyba w jakichś kanalizacjach. Nie wiem, zobaczcie. Tu są jakieś stare kanalizacje, tu są jakieś stare te, co tutaj się dzieje. Tu wszystko zardzewiałe jest. Muzyka się zmieniła, czyli... Chyba znowu coś nas będzie gonić. Tu też jakieś stare kraty. Ale muzyka straszna. Dobra. Nic nas nie goni. Patrzcie to. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Coś nas goni, zobaczcie to. Zobaczcie to. Widzicie? Widzicie to? Ej, widzowie, to jest naprawdę straszne, ja co uciekam, nie? Szybko zamykajcie tą windę. Uff. Przetrwałem. Przetrwałem. Mam 2250. Te punkty chyba same się zbierają, tak bo mam właśnie dwa tysiące no Ufoludki jakieś zobacz ta Takie jakieś ufoludy są co nas będzie gonić tym razem? Mm. Nic chyba, nie? Chyba nic, więc ja wracam do wind. Coś tu goni, chyba. Ta, tak, gremlim. Kościoła. A, zabił mnie. Widzicie? Zabił mnie. Dobra. Mamy 2400 tysiące czterysta. się, lecimy. Przeżyłem <ścoughs> sorry, nie? Za mój kaszel jak coś. Jakbyście chcieli to yy, do... Aha, to jest to samo pomieszczenie. A jak będziecie chcieli, to do następnego odcinka mogę wrzucić muzykę. Ja chyba to zrobię, że do następnego odcinka użyję muzykę, nie wiem, z kolima coś te tego. Rozumiecie, nie? Słyszeliście tę muzykę? Szybko zabrykać Bo to coś się dzieje Ewidentnie Ojej Ja się zaczynam bać widzowie Jakiś żółty baran nas Kurwa gonił Sorry za przekleństwo ale bez kitu. Mamy to nie zabił mnie. Dobra. I nie zobaczcie. Prawie życia nie mają. Żyję. Dobra, czekamy. Pyk. To co mamy? Łe... O... Jezus! Widzowie! Oh, fuck! O, Ja się zacznę bać, widzowie! Oż cholera! Ciekaj! Durniu! wejdę ode mnie Udź, spadaj. Yes. Dobra Nie wiem czy tu chodzi o to, żeby przeżyć, czy żeby tego Ale jak widzicie udało mi się przeżyć Naprawdę widzowie nie, nie, nie niektóre są straszne Dobra o Plac zabaw Och, to chyba się nie zapowiada dobrze. W sumie idę na dach, tak jak ten ziomek. Wiecie, nie wiem, co tu się może dziać strasznego. No to jest tylko zwykłe, no to gówno. A coś się będzie dziać strasznego. Wonna da Pigi, patrzcie to! Nawet jakieś mordy tutaj. Pigi coś tutaj miał być Dobra. A to jest zwykły ziomek, okej. Okay. Dobra, nie wiem czy oni tu wejdą. Jednak nie. Bo się udało. Mamy trzy tysiące no tak po prostu będziemy to zbierać, je? Okej okay. Minecraft Czy nie? Nie, Sonic Mhm O, fak. Znowu ktoś się tu śmieje, Sonic! Widzowie, wiedziałem, że to jest so so mapa SonicA. Ja pierwsze powiedziałem, że to jest Minecraft. No ja, przecież wiadomo, że to jest mapa Sonic. Matko boska. Chodźcie, pokażę wam tego. O, kurwa. To tak wszyscy spierdalacie. Ale. Mordeczki. Poczekajcie na mnie. Ja uciekam. Co? O, fuck! Zły Sonik. Jest. Przeżyłem. Ciekawe, czy będzie słychać w ogóle. No. Czyli? No, nie, no ja nie będę cię Ale... Dobra, coś tam jest. Puściłem z tego. z tego Okej, wychodzimy. No, nie, to jest to samo widzowie. To jest to samo. Dobra, uciekajmy. Windę. No mówię sorry za ten kaszel, ale mam nadzieję, że ten ziomek mnie tutaj nie złapie, właśnie to ukrywam. dobra stoimy tu o jeszcze ziomek nas zakrył dobra hech łatwo udało się moi drodzy 3, 3 600 każdy żyje cieszymy się Ciekawe czy będzie jakaś Mario Mario właśnie Czy będzie jakaś mapa z Mario, bo z Sonika była mapa. To znowu to samo kurwa. Plac zabaw. To znowu będzie nas pigi gonić, widzowie także. No to ma... Ewy, wypierdalać. Kurde. Kurwa nie. O dzięki. Ta, to znowu nas pigi będzie gonić. Mhm. Dobra, idę do tych ziomków. Patrzcie, <grystanie> ziomki, to idę do Was. Siema. Nie wiem, co to jest, ale ok. Może. O, widzicie? To jest tylko twarz, a tu jest gdzieś pigi. Patrzcie, pigi. O, oh fuck, idzie tu. Dobra, spadam. Oj. On mnie rozjebał. To jest ha hagiłagi chyba. No. Dobra, mamy... ponad 3000 punktów, więc... możemy coś kupić. Hmm. Co byś, Co byśmy sobie tu kupili? Hmm. Kupmy sobie pochodnie dobra speed shoes. Szybkie buty. Okej. Okay. Eee, lava coli, speed coli. O, właśnie sobie speed coli. I buty takie. Tu mamy jeszcze jakieś rzeczy Gravity Collie możemy kupić, a nie bo to za Robux. Dobra. Tu mamy Speed Collie, tu mamy pochodniu i... Slenderman! O kurwa! Dobra widzowie, to byłoby na tyle. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. Cześć!